Dzień dobry moi mili, z tej strony Never i zapraszam Was na drugi odcinek serii gier Mad Game Tycoon dwa. Dzisiejszy plan jest dość ambitny, bo chcemy stworzyć przynajmniej studio grafiki. Czy się uda, zobaczymy. Wszystko zależy od naszego budżetu i szybkości, z jaką będziemy badali rzeczy. Tutaj coś się na razie nic nie dzieje, więc możemy, może wydamy nam aktualizację płatną do naszej ostatniej gry. Dodamy troszkę nowych rzeczy, a w sumie wszystkie możemy dodać. Nic tu nie zmieniamy, bo całkiem dobrze się sprzedaje. Wszyscy, żadnej nowej funkcjonalności nie mam, więc damy to, co jest. A tutaj dołożymy nowe stanowisko pracy, żeby troszkę przyspieszyć badania. Zaraz zobaczymy, czy jest kogo zatrudnić na rynku pracy. Szukamy do badań. Jest. Nie ma żadnych... Ma troszkę i ma jedną statystykę mówiącą, że będzie gorzej mu pracować, gorzej się uczyć, ale do zaakceptowania. I też ma niskie wymagania. sześć bugów mamy, więc jeszcze troszkę popracujemy. Ok, już nie mamy bugów, więc możemy wydać tą grę. Zakończ rozwój, przekażemy do wydawcy. O, siedemdziesiąt jeden procent, całkiem dobrze to się prezentuje. O, możemy teraz tworzyć na gry na dwie platformy. Dobrze, na chwilę wrzucimy sobie, żeby nam wszystkie zlecenia wyrobili, dopóki nam się badania nie skończą nad pod, pod tematami. I zajmiemy się, mamy już troszkę pieniędzy, więc będziemy mogli zaraz spróbować. O nie, nie, nie chcemy tego projektu, bo na razie nie jest nam to potrzebne w tym momencie. O, funkcję silnika. Zrobimy własny silnik za chwilkę. Do gier logicznych. I zrobimy bezpłatny dodatek do naszej e, pierwszy, do naszego podstawowego box-outa, box-outa. Nie mamy bugów, więc możemy to na zero dać. Dodamy nowe rzeczy i wypuścimy to za chwilkę. Silnik mamy gotowy.
Dodamy sobie nowe funkcje rozgrywki, a w międzyczasie zrobimy sobie silnik do, dla, do naszych gier. Ja przyjąłem sobie nazewnictwo takie, że nazywam e, dla każdego gatunku mam własny silnik, tu, że w tym mamy logiczne gry i potem kolejna rzecz to jest na jaką platformę. Więc mamy logiczne gry <clears throat> i specjalna platforma. Korzystamy aktualnie głównie z, e, wytwarzamy gry na platformę Byte, więc będzie log Byte. <clears throat> E, będzie można kupić ten, ten silnik za dziesięć tysięcy i chcemy jeden procent zysku od tego. <clears throat> Ok, nasi, o, już mamy zrobiony silnik i zrobimy od razu drugi dla gier wyścigowych. Dla gier wyścigowych również na platformę Byte dwa D Line Graphic. I również te same możliwości sprzedaży. I dodamy kolejną <clears throat> funkcję rozgrywki. I zaraz stworzymy nam nową grę na naszym nowym silniku. Będzie to gra logiczna. Główną tematyką będzie, będą to górnictwo i potwory. <clears throat> Bez licencji. Jakąś, jakiś tytuł wybraliśmy losowy. Wybierzemy na silnik log-, dla gier logicznych. Oczywiście nasza platforma. Kupimy też inne platformy. Będziemy mogli potem robić porty tych gier na inne platformy. <clears throat> Ok, i tutaj mamy, ta ma duży, duży udział w rynku, więc w tą platformę wybierzemy. Oczywiście wszystkie języki. Ok, skoro jest to gra logiczna, to możemy tutaj zwiększyć troszkę. Zmniejszymy głębię i życzliwość, innowacyjność zwiększymy, fabułę zmniejszymy, projekt poziomu zwiększymy. Rozgrywkę zmniejszymy na rzecz grafiki i muzyki. Trudność gra dla graczy i brak przemocy zmniejszymy. <clears throat> I włączymy wszystkie możliwe e, funkcje, jakie mamy w tym momencie opracowane. Ok, nasi już zaczę-, nasi deweloperzy zaczęli nad nią pracować, a my sobie stworzymy, <clears throat> opracujemy gatunek R P G, czyli czym, tym, czym się nasza firma aktualnie specjalizuje.
A za chwilę spróbujemy wybudować... E, <clears throat> mam dwadzieścia sześć bloków, więc jeszcze troszkę podbudujemy. Za chwilę spróbujemy wybudować pokój dla grafików. Wtedy będziemy mogli poprawić jakość naszych gier <clears throat> pod kątem grafiki. Aktualnie przeglądam, czy w biurze nigdzie nie jest zimno. Wszystkie pokoje są na zielono, więc jest całkiem ok. Zanieczyszczone też nie są biura, więc całkiem fajnie. Zrobimy sobie średnią wystawę. Wybierzemy naszą grę, która jest w opracowaniu i nasz podstawową wersję box outa. No, jak coś dodatkowi fani nam przybyli, więc jest całkiem fajnie. Dobrze, no, nasza gra już ma zero błędów, więc możemy spróbować ją wydać. Wydamy ją z wydawcą, który tutaj ma najlepszą. Tutaj są gry logiczne. Za siedem i siła rynku ma trzy gwiazdki. A tutaj mamy siedem, cztery gwiazdki. Ok, to my pójdziemy z nimi. Z tej tu. I zaraz zobaczymy, jak naszą grę ocenili. Całkiem spoko, siedemdziesiąt sześć procent. Wydaje mi się, że, <clears throat> że jest ok. Boom gier wideo, plus pięćdziesiąt sprzedany, procent sprzedanych gier. Branża gier komputerowych przeżywa silny rozkwit. W nadchodzących miesiącach wszystkie gry będą sprzedawać się znacznie lepiej. Dobra informacja dla naszej firmy. <laughs> Będziemy mogli sprzedać troszkę więcej gier. A w międzyczasie wypuścimy, trochę nam zaczęła spadać box outa e, ilość, więc wypuścimy sobie bezpłatną aktualizację do niego. Może jeszcze troszeczkę na rynku zostanie. Jest skok do góry. A wypuścimy jeszcze jedną aktualizację do niego. Póki tutaj R P G nam się rozwija. I wypuścimy bezpłatną aktualizację naszej nowej gry. Co również powinno przy-, sprawić, że troszkę nasza lepiej gra będzie się sprzedawała. A w tym momencie będziemy mogli rozwinąć sobie, e, właśnie zrobić sobie studio grafiki. Troszkę kosztuje, ale warto. Dodamy sobie tutaj troszkę też dodatkowe biuro, biurka, żeby można było, e, zatrudnić kolejne osoby do pracy.
I przyspieszyć znów proces wytwarzania badań po prostu. Dodamy tutaj również jeszcze kosze, żeby nie było zbyt brudno. I standardowo <laughs> dywaniki, żeby każdy programista czy to naukowiec mógł <clears throat> na czym siedzieć, żeby było mu wygodniej. I z rynku pracy mamy... O, ci pracownicy nie, nie narzekają na zatłoczone biura, całkiem fajnie. I dołożymy jeszcze drugiego, który też ma całkiem ok umiejętności. <clears throat> Ok. Stworzymy nowy silnik dla gier R P G. I za chwilę spróbujemy wypuścić jakąś grę R P G. O, Silver Gear Solid wygląda całkiem spoko. <clears throat> Będzie to główny, jako główny gatunek R P G. Sztuki walki i zwierzęta. Ciekawa koncepcja. <laughs> Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. E, nasz silnik dla R P G-ów. <clears throat> Platforma Byte i FairTech C F. Tutaj mamy wszystkie języki, więc jest ok. Dla starszych graczy zdejmiemy troszkę z rozgrywki i z technologii na rzecz muzyki i grafiki. Projekt misji dodamy jeden do góry, projekt poziomu jeden w dół, fabułę jeden w górę i no, życzliwość dla początkujących graczy zmniejszymy, głębię zmniejszymy, ale za to damy długość gry. Dodamy wszystkie możliwe funkcje. No i tutaj aktualnie nic nie możemy zrobić. Ok, no to tworzymy. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Aktualnie skończyła nam się jedna gra sprzedawać, Box Out, ale zarobiliśmy na niej sześćset czterdzieści cztery tysiące dolarów, więc całkiem dobry wynik. <clears throat> E, tutaj musimy kontynuować rozwój naszej gry, bo jeszcze mamy troszkę błędów w niej. <clears throat> O, nasza gra została wycofana z platformy. Skończył się... E, platforma Byte została wycofana, więc mamy problem mały. Ale poradzimy sobie. Przerzucając tą grę na... Chociaż nie, niech zostanie na tej platformie na razie. Wyszła Byte dwa, więc zaraz nasze silniki będziemy musieli przerobić właśnie na Byte dwa, ale to już na tej platformie wydamy tą grę. I wydaje mi się, że za chwilę możemy kupić tą, ten budynek. On kosztuje milion trzysta osiemdziesiąt tysięcy. I tam spróbujemy troszkę innego biznesu, gry arcade. Ale to najpierw od, zaczniemy od studia grafiki. To jest dla nas w tym momencie najbardziej istotną rzeczą. Jeszcze chwila i studio grafiki zostanie opracowane. Zobaczymy, jakie mamy podsumowanie roku. No niestety nie udało nam się żadnej nagrody zyskać. Może w przyszłym roku. Okej, funkcję silnika rozwiniemy w międzyczasie, żeby nasz, żebyśmy mogli e, aktualnie wszystkie nasze silniki przebudować, a w międzyczasie postawimy sobie studio grafiki. Ok, studio grafiki jest. <clears throat> Stawiamy biurka. No niestety jest to dość małe biurko, <clears throat> biuro. No ale będziemy musieli tutaj wszystkich na razie zmieścić na początek. Dołożymy tutaj jeszcze ekspres do kawy w tym pokoju. Ekspres do kawy. Troszkę na środku będzie mógł przeszkadzać, no ale niestety mały pokój, więc dołożymy tutaj plakaty. Ok, wydaje mi się, że studio grafiki mamy <clears throat> zrobione. Możemy teraz zatrudnić pierwszych grafików.
Później, w późniejszym etapie przerzucimy to do w ogóle do innego budynku i oni... O, tu już jest im za ciasno. No dobrze, no to skoro tu jest za ciasno, to... No to niestety zrobimy troszkę inaczej tutaj, żeby nie było mi tak ciasno. Na razie musimy mieć trzech. E, nie, to anuluj. Mieliśmy ulepszenie grafiki. Włączymy wszystkie funkcje dla naszej R P G gry. E, tu w międzyczasie opracujemy sobie nowe dodatkowe gatunki, jakie są dostępne. A już nasi graficy poprawiają grafikę w naszej grze i całkiem ładnie to nam rośnie. Jak graficy skończą pracę, będziemy mogli wypuścić naszą grę na rynek. A w międzyczasie opracujemy sobie trochę tematów, żebyśmy mieli jak gry, jak, o jakiej tematyce gry tworzyć, żeby nie robić monotonnie tych samych. Ok, możemy zakończyć rozwój. Wydamy z wydawcą. Aktualnie nie ma nikogo od gier R P G, więc weźmiemy to z Komani, wydamy. Jako szesnaście. siedemdziesiąt sześć procent, całkiem dobry wynik. Ok, możemy rozwijać nasze silniki. E, na, o, teraz gry wyścigowe i skarby są najlepiej, e, jako mają dobrą sprzedaż, więc skończymy tryb auto tutaj i za chwilę od, e, stworzymy temat właśnie jako skarby. Skarby. Skarby, ok. E, wypuścimy jeszcze może dodatek do Lazy Dead jako płatny dodatek, bo całkiem dobrze się sprzedaje i będziemy mogli ulepszyć do niego również grafikę. O, nasza gra R P G jeszcze nie zyskała świetności, o, ale już z-, jest, zaczynam na niej zarabiać, więc jest całkiem fajnie.
Ok, więc chociaż nie, to kupimy później. Na razie skupimy się na opracowaniu jeszcze jednej rzeczy. Ok, udało nam się zakończyć ten projekt. Wyda- przekażemy go do wydawcy. Zobaczymy, jak to się będzie, jak zostanie oceniony. siedemdziesiąt cztery procent. Całkiem fajnie. Ok, trzeba rozwinąć jeszcze silnik e, dla naszych gier wyścigowych, bo doszła nam nowa funkcjonalność. No i niestety nasza platforma Byte e, już jest nieobsługiwana, więc musimy się przerzucić na Byte'a drugiego. osiemdziesiąt dwa procent na rynku, więc tworzymy upgrade i od razu stworzymy nam nową grę wyścigową właśnie na tym silniku. E, weźmiemy sobie skarby i piraci. Kupimy może licencję jakąś do tej gry. O, tutaj jest licencja, tylko bardzo droga. Może Julie. Nie kojarzę żadnych z tych, z tych filmów tak naprawdę. Nie wiem, czy w ogóle są takie filmy. Telespin. Tu jest mała cena. Zrobimy z tą grą na tej licencji naszą grę wyścigową. E, tu mamy nasz silnik dla gier wyścigowych. Platforma Byte. FairTech C F jako drugi. Nie mamy żadnych możliwości do kupienia żadnych kolejnych. Teraz skoro już mamy grafików, możemy zmniejszyć troszkę to, e, poziom grafiki, możemy zmniejszyć trochę poziom rozgrywki i trochę poziom techniki, a dać, przekazać to w muzykę. E, nie będzie przemocy w naszej grze. <clears throat> Podstawowi gracze jako łatwą grę. Projekt misji możemy zmniejszyć, projekt poziomu zwiększymy, projekt postaci zwiększymy, fabuła nas nie interesuje, głębię zmniejszymy i dam troszkę na innowacje. Oczywiście wszystkie możliwe e, dla tego typu gry funkcje rozgrywki. No i możemy wypuścić, zacząć pracę i od razu włączymy, żeby pracowali nasi graficy nad ulepszeniem grafiki do naszej gry.
Ok, tutaj możemy teraz <clears throat> rozwinąć taki, takie badanie jak warsztat. Przyda nam się to w późniejszym właśnie do tworzenia i budowania samemu gier arcade'owych. trzydzieści siedem bugów, więc jeszcze musimy skontynuować rozwój. No i dodatkowo jeszcze graficy nie skończyli ulepszać gry naszej. Nadal nasza gra The Lazy Dead sprzedaje się całkiem, całkiem. Ale za chwilę trzeba by pomyśleć ewentualnie od może na jakimś kolejnym dodatkiem do niej, <clears throat> albo ewentualnie może bezpłatną aktualizacją. Ale najpierw wygramy nasze tele, wydamy nasze, nasze telespinning. Zostało nam jeszcze dziewięć, osiem bugów, więc ku końcowi zrobimy średnią wystawę. Wydamy naszą jeszcze grę, która jest w opracowaniu oraz e, nasz dodatek, chociaż nie, coś nowszego wydamy. Pokażemy fanom na konwencie. O, The Lazy Dead niestety skończyła się sprzedaż. Ok, mamy zero błędów, więc możemy wydać naszą grę. Przekażemy ją do wydawcy. Gra wyścigowa, czy któryś jest? Hudson specjalizuje się w grach wyścigowych, więc do niego przekażemy naszą grę. No, sześćdziesiąt dziewięć procent troszkę mało. <clears throat> Myślałem, że uda nam się troszkę e, uderzyć w większą liczbę, no ale na dobry pocz- na początek może być. E, a my możemy sobie teraz... E, The Lazy Dead jest to gra logiczna. Możemy to stworzyć do niej spin-offa. Albo nie, sequela. Sequel to według tej gry kontynuacji gier czerpią korzyści z sukcesu swoich poprzedników. Na początku rozwoju gry generowany jest hype i bonus do wyników sprzedaży. I weźmiemy nasz The Lazy Dead.
No, oczywiście na naszych standardowych platformach z silnikiem. A tutaj musimy najpierw e, zaktualizować nasz silnik do tego, żeby korzystał z, e, z już z logbyte'a, e, z byte'a drugiego. I od razu dodamy możliwość dźwięku, lepszego dźwięku korzystania. Ok, aktualizujemy i wydamy sequel do, do naszego The Lazy Dead. Nazwijmy go The Lazy Dead Return. E, tu zostawiam wszystko, co było. Byte. Tu nic nie zmieniamy. Tutaj również nie. Wszystkie możliwe funkcje. Ok, zaczynamy tworzyć naszą grę. I od razu ulepszenie grafiki. Czy mamy jakieś nowe? Możemy dodać sobie nowe funkcje rozgrywki, więc od razu się tym zajmiemy. O, troszkę nam się błędów pojawiło, więc musimy poczekać, aż się one <clears throat> uda nam się je naprawić. I gry strategiczne jeszcze opracujemy. Nasi graficy tutaj całkiem nieźle się spisują. Mamy ponad dwieście sześćdziesiąt już punktów w grafice, więc całkiem dobry wynik. Jeszcze zostały trzydzieści, zostało nam trzydzieści błędów, więc zaraz uda nam się wydać tą grę. Jak i również będziemy mogli potem spróbować wydać grę strategiczną. Może pierwszego StarCrafta wydamy dużo wcześniej <laughs> niż był on wydany w rzeczywistości. Jeszcze osiem, ale już poczekamy, aż dopracowanie nam się skończy, więc <clears throat> po skończeniu dopracowania yy, Wydamy naszą grę. A nie, jeszcze cztery błędy zostały. Więc w międzyczasie opracujemy sobie e, podgatunki, więc to nam się przyda do kolejnych gier. Kryzys bankowy plus dwieście procent odsetek. Wybuch światowy kryzys bankowy. Wszystkie banki żądają teraz znacznie wyższych stóp procentowych na pożyczki. Dobrze, że my nie jesteśmy zadłużeni, więc możemy się tym na razie nie przejmować. Ok, wydamy naszą grę. Grę logiczną. Tym razem wydamy to z Zejtu. Albo znowu wydamy z Zejtu. Blisko do osiemdziesięciu. Niestety nie, nie udało się, bo byłby hit. Ale może następna, następna gra uda nam się. Ok, wydaje mi się, że, nam, że udało nam się w tym odcinku dość dużo rzeczy zrobić, bo mamy studio grafiki, mamy opracowanych parę, parę rzeczy dodatkowych, więc będziemy mogli w przyszłym odcinku pomyśleć od, nad stworzeniem gier arcade'owych i nad studiem muzyki. Tymczasem ja się z wami żegnam, pozdrawiam i do następnego. Jeśli, jeśli wam się spodobała ta seria, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarze, co, zmie- co zmienić w, w prezentacjach, jak, jak pokazywać, jak byście chcieli, żeby to wyglądało. No i do następnego. Cześć!